Witam. Dzisiaj krótki filmik na temat ocieplenia murłaty. Znajdujemy się wewnątrz domku z poprzedniego odcinka, w którym robiliśmy elewację. Tutaj mamy ocieplenie sufitu takiego katedralnego, czyli tego do szczytu. I zastosowałem jeszcze tu na ocieplenie właśnie tą wełnę piątkę prasowaną, która mi została. Ona jest dana jako pierwsza warstwa zaraz pod y, folię y, tą wiatroszczelną, która jest pod blachą, i, i dołożyliśmy wełnę Knaufa Lambda trzydzieści trzy grubości piętnaście centymetrów. A tutaj, jak jest, się schodzi murłata, to właśnie jak wełna nie dochodziła, to, to wycinałem takie trójkąciki, raczej to w sumie zostawały mi z tego, jak przycinałem właśnie tutaj wełnę, tą piątkę, bo akurat też zastosowałem te listwy z tego względu, że tutaj będzie sufit y, robiony z takich um, desek y, podsufitowych, jakby taki, takie coś jak się robi podsufitkę na zewnątrz. Już prezentuję. O, to będzie z takich deseczek i cały sufit do szczytu będzie właśnie z takich desek wyłożony. I tu musiałem sobie taką małą konstrukcję zbudować, żeby można było tą deskę zlicować ze ścianą i przykryć to listwą maskującą to łączenie ściany z górą. I za dystans posłużyły mi właśnie te deski, yy, kantówki z elewacji, czyli pięć na cztery. I wtedy elegancko piątka tutaj wchodzi i sobie docieplam. Już pokazuję. Tutaj mamy <clears throat> ucięty fragment piątki. O, ona jest zacięta pod skosem, że jak ją tu przyłożymy, to, to ten skos jest ładnie wycięty i wszystko do siebie przylega. I tutaj właśnie jeszcze będzie obróbka wokół okna dachowego. Te deski to służą nam tutaj jedynie jako rusztowanie na górze, Jak robiliśmy ocieplenie i foliowanie sufitu. Jeszcze zostało nam tutaj zafoliować między jętkami i to wszystko ze sobą połączyć i skleić taśmą. A na razie to tyle. Jak macie jakieś uwagi, pytania, to zapraszam do komentowania. W następnym odcinku pokażę, jak obrabiamy szpalet okna dachowego właśnie tą deską i docieplenie. Do zobaczenia, pozdrawiam.